Cześć, witam na moim kanale Ja To Kręcę. Polskie Wybrzeże, ósmego września dwa tysiące dwudziestego czwartego. Czy to był ostatni taki ciepły weekend? Nie wiem, ale ten był fantastyczny. Zapraszam do obejrzenia mojego filmu, relacji z pobytu na polskim wybrzeżem. Będzie dużo atrakcji, spacer wzdłuż morza, fajerwerki, strefa kibica na plaży oraz zachód słońca. Zapraszam do oglądania. Krynica Morska, wejście na plażę numer dwadzieścia osiem. Zaraz przy wejściu z jednej strony jest tawerna Krynicka. Oferuje gofry, lody. A z drugiej strony bar Makarena.
Typowe atrakcje nadmorskich miejscowości. A te atrakcje są już przy wejściu numer dwadzieścia sześć. Bar Pelikan zaprasza.
Joanna, machaj. O. To w jednym miejscu? Ile tu mam nagrywać? Dobra, to już tak. Ale piękne to. A no przypadkiem.
Strefa kibica się wypełnia. Za chwilę rozpoczyna się mecz Polska-Chorwacja. Oglądamy ten mecz w strefie kibica na plaży. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączym się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączym się z narodem. Przejdzie wartę Polakami, dał nam przykład Bonaparte, jak zwycięża nami. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączym się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączym się z narodem.
Ofensywnie nastawieni z nadziejami na odniesienie tutaj wygranej, ale my mamy swoje plany i zaczynamy od zaczął od środka jutrzejszy jubilat Luka Modric. Matanowicz tam zbiegł do środka, ale przy piłce był Petkowicz. Poradził sobie tutaj Walukiewicz. Modric utrzymał piłkę w boisku. Już zagrywa do Sucicia. Znów z głębi boiska zagrywają Chorwaci. Modric, Sucic i przecięte to podanie do Matanovicia właśnie. Urbański. No może on tutaj zagra jakąś pierwszą dobrą piłkę w środku boiska.
Można teraz dłużej pograć w piłkę, można utrzymać się.
Dzięki, że obejrzeliście mój film do końca. Myślę, że takich pięknych miejsc nad naszym wybrzeżem, nad Morzem Bałtyckim jest bardzo dużo. Chciałem pokazać piękno polskiego morza i atrakcji, jakie tutaj czekają. Przyjeżdżajcie tu, wypoczywajcie, cieszcie się i wracajcie szczęśliwie później do siebie. Do zobaczenia, do następnego. Cześć!